Pierwszy dzień naszych wakacji. Teneryfa. Dzisiaj trasa na rozruch z Arenas Negras do Chinyero, czyli na tropie najnowszej wulkanicznej historii wyspy.
Zapoznanie terenu.
W tysiąc siedemset szóstym roku spłynęły tędy ogromne ilości lawy ze szczytu wulkanu.
Ładnie.
Na sam wulkan nie można wejść, ale zboczami można jak najbardziej
Się przemieszczać.
się przemieszczać. Wszędzie takie pola lawy. Robi to wrażenie, szczególnie jak sobie, jak człowiek sobie wyobraża, po prostu wie, co to jest, że to nie jest jakaś skała, tylko to jest lawa zastygnięta. Kolejny dzień. Dzisiaj Gaja wybrała wycieczkę tylko dla turystów o silnych nerwach. Tak jest to napisane w przewodniku. Z Punta de Hidalgo, które zostawiliśmy już tam na dole, do Baton B. Abajo. Dzikimi wąwozami, kunsztownie powycinanymi w skałach kanałach wodnych. Spokojna, wysokogórska dolina Behia i miejscowość położona na odludziu Batan de Abajo. I w końcu przyprawiający o zawrót głowy skalny szlak przez Barranco del Rio. Jedyne w swoim rodzaju przeżycie dla żądnych przygody. Niesamowicie.
Po trzech i pół godzinie i dziewięciu i pół kilometrach <laughs> w końcu zaczęły się te lewady tutaj, to nazywają tunel wodny w przewodniku. No ale to są lewady, takie były na Maderze. Wychodzi na to, że no zostało trzy i pół kilometra do Punta Hidalgo. Paisaje de Lunar, cel naszej dzisiejszej wycieczki, czyli w tłumaczeniu na polski księżycowy krajobraz. Pozostaje nam wierzyć, że tak wygląda na księżycu. Migdałowy gaj. Nie wiem, czy jeszcze ktoś tutaj je zbiera, bo to wygląda na wszystko takie opuszczone na tej farmie migdałowej. Ale zjedliśmy przed chwilą migdała z drzewa. Mm, pyszne. Miasteczko Vilaflor. To miasteczko, w którym zaczynaliśmy i właśnie kończymy dzisiejszą wycieczkę. Byliśmy na Paisaje Lunar, w dosłownym tłumaczeniu krajobraz księżycowy, który autor opisuje tak. Do bajkowych minaretów i wież, i wież w księżycowym krajobrazie. Wyjątkowy, wręcz księżycowy krajobraz okolic zalicza się do największych cudów natury na wyspie. Podobne do minaretów, dziwaczne, jasnobeżowe pumeksowe kolumny wyrastają po obu stronach Barranco de las Arenas, a kontrastują z nimi jasnozielone sosny. Prawdziwy bajkowy krajobraz. No i autor przewodnika musiał chyba być na jakimś dobrym haju, idąc tym szlakiem i go opisując, bo na czternastu kilometrach pętli tych wież i, i księżycowych krajobrazów to są dosłownie dwie skałki, a tak to tam nie ma nic. Wyschnięty sosnowy las. Także śmiesznie było, bo ogólnie no nie wypał. Jeżeli to jest jeden z cudów tej nat- jeden z cudów natury tej wyspy, no to Naprawdę popłynął. To plaża, przy której mieszkamy, jest większym cudem natury. Kolejny dzień, kolejne przygody. Dzisiaj y, słynne klify Los Gigantes. Będziemy szli z zboczem tego klifu. Ma być to trasa pełna wrażeń. Zobaczymy, bo wczoraj też miała być super księżycowa, a była jaka była. Zaczynamy w wioseczce Tamaimo i schodzimy przez tunele. Dwa długie tunele będą i później na klif Los Gigantes. Pierwszy tunel. Idziemy. Na mapie zaznaczone, że jest zamknięty. No, z tej strony furtka była otwarta. Mamy nadzieję, że na końcu tunelu też tak będzie. O, widać jakieś światełko w tunelu i to nie w przenośni, tylko dosłownie. Idziemy już jakąś chwilę, tunel jest naprawdę długi. Ostatnie metry. Ciekawe, co nas czeka po wyjściu z tunelu. Tunel grubo ponad kilometr długości, jeżeli tutaj zegarek się nie pogubił pod tą skałą z G P S-em. Ale na mapie też wyglądało, że to jest solidny odcinek. I wychodzimy i co my tam ujrzymy? I proszę bardzo. No, jesteśmy po drugiej stronie. Idziemy takim trawersem tego zbocza. Po prawej stronie takie widoczki. No jest tu klimat. Mega tak dzikie miejsce. Drugi tunel. Były małe problemy, ale nic, idziemy. W tunelu lewada niczym z Madery. Nawet woda w środku jest. Zbliżamy się już do wyjścia z drugiego tunelu. I pytanie, czy tu od razu pojawią się naszym oczom klify Los Gigantes, czyli główna atrakcja dzisiejszego dnia? Już za chwilę się o tym przekonamy. Napięcie rośnie. Gaja na maksa podniecona. Czy będzie widziała swoją hardkorową ścieżkę przejścia przez klify już teraz? Czy jeszcze chwilę trzeba będzie poczekać? Jeszcze parę metrów. Jeszcze kilka sekund. Jest. Jest wyjście na świat. Ale co to za świat? Tak, proszę Państwa. Klify Los Gigantes.
I tak tu sobie ścieżka leci. To ja rozumiem. Są widoki. Są emocje. Jak w górach. Tak jak powinno być. Plaża Bolulo. Idziemy się kąpać do oceanu. Nie ma to jak kąpiel w oceanie. Ale gigant! Godzina druga czterdzieści osiem, piąteczek, dziewiętnastego, dwudziestego września. Takie piękne, gwiaździste niebo. Widzę, że tego nie widać, ale tam księżyc widać. Druga czterdzieści osiem. Ruszamy na szczyt Teide. Pierwszy raz w sumie idziemy na jakąś, na jakiś w nocy. Szliśmy już kiedyś na Świnicę, na Kościelec zimą z rana, ale to były takie bardziej godziny koło piątej, szóstej.
O piątej, no. A nie w środku nocy.
A teraz o wpół do pierwszej pobudka, półtorej godziny prawie dojazd tutaj na parking. Pierwsza godzinka za nami. Na razie bez historii podejście, w sumie nie ma za bardzo co komentować. Szeroka, ubita droga.
Droga dojazdowa.
Przeszliśmy cztery kilometry. Wysokość dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt cztery. Słyszymy się za godzinę. Mija druga godzina marszu. Wysokość dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dwa metry. Na razie idzie nam się dobrze, czuję się dobrze.
Szlak jak na razie bez żadnych trudności technicznych. Także maszerujemy dalej i za chwilę bariera trzech tysięcy. W dwóch godzinach czterdziestu pięciu minutach schroniska. Odpoczęliśmy. Posiedzieliśmy, zjedliśmy bułki. Ruszamy dalej. No i jesteśmy. Wyżej się już nie da. W drodze na Punta de Teno w autobusie Gwarno, jakby jakiś to był autobus kolonijny. Wędkarze są wszędzie. Ła- łapią doradę na kolację. Nęcą chlebem, z tego co widzę, a na haczyku krewetka. Może uda się zobaczyć, jak coś holują. I cyk, pierwsza rybka. I cyk. Dorada wylądowała z tyłu. Ale jaja. Tutaj Punta de Teno. A tu widać La Gomerę.
Aj, było blisko. Kolejny dzień wakacji. Dzisiaj ruszamy z miasteczka Afur do miasteczka Taganana. Szlak zaczyna się zejściem do plaży Tamadite. Jesteśmy w górach Anaga, więc trochę też się krajobraz zmienił. Nie ma już takiej skały wulkanicznej. Jest dużo więcej roślin. Trasa opisana jako trasa dla koneserów. Cokolwiek to ma oznaczać. Zostawiamy plażę Tamadite za nami i ruszamy w kierunku Taganany. Przepiękne widoki. Przepiękna ścieżka z zboczem tego masywu. Coś pięknego. No, Teneryfa chyba jednak przebija Maderę. Widokowo to bije ją na głowę po prostu. Tam nie było czegoś takiego. No tak, to można sobie chodzić po szlaku. Cały czas szum oceanu. Przepiękne widoki. Góry, Anaga. Coś pięknego. Ciepełko. Fajne po, po, powiewy wiatru. Klimat dla mnie idealny. Musisz przyprowadzać od razu.
Już po trasie zjechaliśmy sobie na dół. San Cristobal de la Laguna. Ładne miasteczko. Idziemy na spacerek i na kawkę. Może jakiś barakito wpadnie albo bonbon. Kolejny dzień, kolejne przygody na Teneryfie. Gua, La Guarajara to dzisiejszy nasz cel. Widać go już tutaj od samego startu. Za nami, za plecami Teide. Piękny dzień.
Zdobyte Teide.
Ładna pogoda. Zresztą jak codziennie. Szybka akcja, bo to dziewięć i pół kilometra. Wejście, zejście, fotki, zdjęcia, uśmieszki, pszczulaski, buziaczki. Później plażing. Teide. Tutaj widać, tu jest stacja górna. Stamtąd już jest tylko dwieście metrów w górę. A tu nasz cel. Ale widzę, tak słońce świeci, że chyba go nie widać. O, tam. Mega jest ten krajobraz. No i jesteśmy na szczycie. Miłe podejście. Żadnych problemów. Po prostu w górę.
Zaczyna się kolejny dzień. Dzisiaj spełnianie marzeń Gajuska. Płyniemy zobaczyć wieloryby i delfiny. Wypływamy z portu w Costa Adeje z polskim kapitanem. Mieliśmy płynąć jeszcze z dwoma osobami, a płyniemy we dwoje. Także rejs prywatny. A tutaj Costa Adeje. Takie Mielno, tylko nad oceanem. I tak sobie tutaj płyniemy. Na jachcie, na materacyku. Prywatny rejs. W poszukiwaniu Green Valley. Po czterdziestu pięciu minutach od wypłynięciu, od wypłynięcia z, z portu mamy przed sobą Green Valley.
O Boże.
Chodź tu, chodź tu. To są tak serwitki.
O Boże, ale śliczne. Nie bójcie się, to tylko ciocia.
When the night has gone and the land is dead, and the moon is the only light we'll see.
Góry Anaga, ścisły rezerwat przyrody, najstarsza część wyspy. Roślinność tutaj niektóra ma podobno pięć siedem milionów lat temu powstawała. Ciężko w trochę w to uwierzyć, że te drzewa, na przykład to drzewo, że ma pięć milionów lat, ale pokryte takim mchem, czy kto wie. Takie lasy też były na Maderze, w lasie, w lesie Fanal. To też była stara część wyspy. No i mnóstwo paproci. Jest taki mroczny klimacik. Pioch tak gorący, że się nie da chodzić po nim. Jest lenistwo. dwanaście dni chodzenia. To mogą być też dwa leżenia.